No jejku, no i dobra, porząd- obrządki porobione, w ogóle widzicie tutaj nam poprzywozili deski, belki, bo ogólnie tam miałem robić tą wiatę, nie? No i tam chłopaki zaczęli wszystko robić, ale okazało się, że oni to zrobią na, na metalowej takiej konstrukcji, albo no na takiej metalowej konstrukcji zrobią taką wiatę po prostu tylko, obiją z jednej strony tam blachą, no czy tam folię założą, a drzewo mi tu z powrotem <laughs> przywieźli. No i drzewa tu będę potem przerabiał, budynki co tutaj będę stawiał i tak dalej, także na razie tu idą wyładowali, bo to na szybkości, no a dzisiaj lecimy z sianiem i ogólnie widzicie, jest mój John Deere i jest coś do niego, super zestaw też. A jest z nim piękny, oto widzicie, agromasz. Mm, zestaw uprawowo-siewny, dostałem go na takie testy, już w sumie posiałem dosyć dużo, bo ogólnie nagrałem to już wam późno, ale no trzeba było lecieć z siewami, jak to wiecie jest, nie? Trzeba, trzeba szybko siać i robić robotę. No i nie było czasu nagrać. Też musiałem się z nim trochę zapoznać, jak w ogóle on się sprawuje i tak dalej. No i powiem wam, że no pod względem mojego siania naprawdę on super wypadł. Nie jest źle, tam czasami może problemy są z wysiewem, ale to nie są aż takiej dużej ilości, żeby był naprawdę potem całościowo jakiś duży problem. Yy, widzicie, z przodu wał, po środku mamy dwa rządy yy, tych grabek, taki, no nie grabek, tylko tych mm, mm, kultywatorów, tych ząb, zęb, zębów. Z tyłu mamy wał taki piękny, od razu jest, co mi się podoba, miał być pierwszy wał gumowy, ale zostaliśmy przy tym wale z, z takimi odcinaczami, żeby ten brud nie, żeby się nie zalepiał, chociaż u nas się tak naprawdę nie lepi ten brud, bo tak u nas nie ma gliny ani nic, więc jest spoko. Siewnik Agromasza S P trzysta, tak, trzy metry szeroki, yy, ze znacznikami, przyszedł do mnie na test, aczkolwiek yy, ze znacznikami, no ze znacznikami i ze znacznikami ścieżek, aczkolwiek ja ścieżek nie robię, więc yy, no nie jest mi to potrzebne, więc tego nie używam. W ogóle to jest no założone, ale nie używane. Jest to model nie nowy, jest to model pokazowy, testowy, więc no, no już trochę jest zdarty i tak dalej. U mnie też trochę już zrobił i naprawdę sprzęt moim zdaniem bardzo dobrze się sprawuje, jak na swoją cenę, jaką, no ogólnie gościu mi też od razu dealer powiedział, jaka cena jest za niego, więc cena nie jest duża, moim zdaniem adekwatna co do, do wykonania i co do yy, pracy, jaką wykonuję. Na jaką wykonuję pracę, to ją wam zaraz pokażę. Wsiadamy w Johniaka i podnosimy sobie, na pierwsze podniesiemy siewnik, dźwigniemy na, na agregat. Nie wiem, czy nie opuściłem se. A nie, czekajcie, bo ja muszę się połapać, jak to jest dobra.
Nie, teraz to był... Teraz jest dobra, okej, jest git. Podnosimy i lecimy na pole. Ogólnie u nas siewy no w pełni, wszyscy sieją jak popadnie, ile się da. Już chłopaki mi tutaj pisali ogólnie o... Pisali, dzwonili, byli u mnie co do, co do pracy, co do siewu kukurydzy. Więc no jeśli chcą mnie, no to też ja im nie odmówię, a ja sobie przynajmniej coś zarobię. Zawsze to jakiś zysk. Będziemy w tym roku próbowali siać John, John Deere'em. No wiadomo, Zetor daje rady z tym siewnikiem. Jednak no wygodniej byłoby Zetorem, yy, nie Zetorem, tylko John Deere'em. Zobaczymy jak będzie. O, tu sąsiad jeździ, coś wozi, gdzieś już leci. Nie wiem co to ten sąsiad tu robi, ale... O, zatrąbił ładnie, ale dobra, niech jedzie, bo... Może pod... Albo dobra, wysiadniemy do niego może. Zobaczymy co ten sąsiad tam powie. Jak tam? Witaj, witaj sąsiedzie.
O, siema, siema, co tam, jak tam, gdzieś siedzisz?
A no, no jadę jeszcze siać.
Ue, po co to masz za ten?
A widzisz taki...
Fajny to masz.
Taki zestaw w ogóle taki się mi udało. No już chwilę nim sieję, tylko no w sumie nie widzieliśmy się. Siewy tak kurde lecą szybko, że...
No, no, no. Ja to jadę tam na oziminę, nawozy już siać, nie?
Kurde. No właśnie widzę, no za załadował wszystko na przyczepę, no to...
No, ci powiem, żeby nie jeździć dziesięć razy, no to tak sobie wziąłem turem sionę siewkę i ten, a potem workami co ładuję, no bo zostało mi jeszcze z worków, a worków tam z podsiewacza, nie, no to...
No. No ja tam ci, ja tam ci już niedługo z kukurydzę pojadę siać, tam się nie bój, nie? Nikogo innego nie rezerwuj.
Dobra, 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 no to tam jadę, trzymaj się tam sąsiad.
No. Dobra, trzymaj się. A w ogóle te chłopaki mi mieli zrobić, <laughs> zrobić tą, tam to pastwisko, ty, no i to drzewo im narżnąłem w zimie, nie?
No.
Zawiozłem, a ci mówią, że nichu, oni mi zrobią metalową konstrukcję i drzewo mi zostało.
No.
Nie chciałbyś kupić na jaką budowę? <laughs>
A coś, coś może się po coś się pomyśli, taką wiatę bym sobie postawił fajną może. Na przyczepę by się przydała jaka.
Dobra.
No.
Dobra, to jak co, to, to te, to będziemy w kontakcie, to ci sprzedam.
Dobra, dobra, no to jak co, jak co to dzwonię, to przyjadę.
Dobra, dobra, ja no tutaj Ursus, Ursus trochę ci kopci, tu widzę nawet na postoju.
Dobra, no to trzymaj się, bo to tu... A powiem ci, że remont zrobiłem, nie? Jego trochę tutaj, ten turbinkę mu założyłem nową, przelot zrobiłem.
No. No, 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 no.
No i ci powiem, że teraz to widać, że zdrowy przelot to jest.
No teraz to chodzi maszyna, nie?
Chodzi jak trzeba, nie?
No dobra, ja lecę.
Mo- Możesz, możesz wsiąść sobie zobaczyć, o, chcę zobaczyć, nie?
Albo...
Weź sobie tu wejdź sobie i pa, widzisz, chłopie, jak ładnie zrobiłem teraz.
Albo, albo... Chodzę, no tak, tutaj na schodkach popatrzę. No.
No.
Nie no, elegancko.
Jest jak trzeba.
Jest jak trzeba.
Dobra, no to trzymaj się, no na razie.
Trzymaj się, trzymaj. No i tak, sąsiad. Sąsiad le leci, coś robi też, wszyscy robią w koło, widzicie, nawet nie ma czasu się zobaczyć, pogadać tak naprawdę normalnie, tylko to telefon, to wiadomość i tak dalej. No my też lecimy siać już ostatnie, w sumie zostaje nam zasiać <clears throat> trochę, trochę jęczmienia, a jarego, a resztę już właśnie jest posiana. W sumie dostałem jeszcze dwie, dwa pola do siania, dwie działki do siania, dwie, dwie nowe dzierżawy, yy, więc no tak naprawdę to już jest nic. W większości posiałem. Yy, no i potem, no i potem kukurydza.
I potem, potem kukurydza. Kukurydza myślę, że szybko pójdzie, bo tak naprawdę tej kukurydzy dużo nie ma jakoś. Yy, w tym roku wiadomo, sieję więcej dla siebie, ale usługi to tylko robię chłopakom. I no i w sumie tyle. Więcej nie jadę nikomu usługi siać, bo nie mam zbytnio czasu. Tam chłopaki działają i z tą wiatą pod krową, wiatą, z tym pastwiskiem dla krów. Yy, tak samo ja tutaj już koło domu, no zobaczycie, za niedługo zacznę rozbierać te, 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 te stare spichlerze i tą wiatę, także no roboty będzie co niemiara, więc no w tym roku nie mam czasu, żeby jechać po usługach. Mm, spoko byłoby, bo by zawsze jakiś pieniądz wpadł, no ale ważniejsze są inne rzeczy. Mm, no i tak to wygląda. Trawy też już fajnie, fajnie porosły. Elegancko to wszystko wygląda. Za niedługo też będziemy potem brać się za koszenie. Będą testy nowych nabytków w tym roku. Co, no moim zdaniem zobaczymy, jak to będzie, nie? Bo to nowe maszyny, to zobaczymy, jak to będzie działać, ale moim zdaniem to jednak pójdzie, pójdzie dobrze. Ogólnie też byłem, ja już wcześniej siałem dziś. Już mamy koło chyba yy, koło piętnastej. Wcześniej siałem, tylko przyjechałem się dosypać tak naprawdę. Yy, przyjechałem się dosypać, ponieważ no, w domu mam całe zboże w big bagach, ja nic, yy, nic nie wożę ze sobą zbytnio, no bo nie ma ktoś mi kto przewieźć, nie? No bo dobrze by było, jakby ktoś mi woził ze mną, jeździł na przykład Zetorem i gdzieś mi podjechał, yy, wiadomo, załadować czy coś. No a tak to do domu trzeba skoczyć, ale skrzyni, do skrzyni tutaj wchodzi dosyć dużo, więc nie ma problemu. Akurat jest tak, że jadę spokojnie jedno pole obsieję, nie mam też jakichś dużych tych kawałków, żeby mi nie stykało, nie? Więc spokojnie zasypię. Też jestem tak mniej więcej, że wiecie, jak sieję na przykład dziś jęczmień, to ja obsiewam sobie wszędzie jęczmień. Jutro powiedzmy lecimy na pszenicę, to lecimy z pszenicą, nie? Żeby tam mieszać, że jedno pole obok drugiego jakieś, że tu pszenica, tu jęczmień, no i od razu pasuje zmieniać, nie? Dosiewam wszystko jedno, potem kolejne i tak dalej. No jakoś samemu trzeba sobie radzić na tym gospodarstwie. Jest ciężko, ale dajemy rady. Yy, może, może na wakacje przyjedzie kuzyn młodszy, on coś pomoże. Yy, ostatnio był, co, co właśnie ponagrywał kamerką tam trochę, jak nawozy siałem. Też nawozy długo zeszły, to też wiecie, jeździło się tą sześćdziesiątą. Zasione sobie w sumie zapiąłem, potem już yy, przyczepę i na przyczepę żem se worki załadował i tak, yy, i tak, i tak to wszystko siałem, no bo inaczej to nie wiedziałem jak, nie? No bo co, zasypię trochę tego grass rolla, resztę co, pojadę i znowu trzeba do, na gospodarstwo się wracać, no to na grass rolla nasypałem, tam z tyłu on ma zaczep, no to zaczepiłem za niego, mm, zaczepiłem za niego przyczepę, no i latałem i siałem, nie? Nawóz, także trochę, trochę roboty było, ale wiosna dopisuje nam, naprawdę nie można powiedzieć nic złego. Yy, Na polu jest bardzo fajnie, ciepło, przyjemnie, wegetacja ruszyła, nie ma jakichś tam niepotrzebnych yy, deszczy, gradu nie ma żadnego, tam grad może nie, ale burzy wiosennych takich nie ma. No jak na razie jest wszystko dobrze, jeśli cały rok by taki był, to byłby naprawdę super. Mm, ja jeszcze obornik muszę od, od domu odwieźć, ale też yy, muszę, wy-, ja, ja mam jedną taką sprawę do załatwienia, wyjazd yy, tam do, do Wielkopolski. Po, po taki nowy nabytek, można powiedzieć. Nie będę wam mówił może na razie jaki, bo w sumie, w sumie to dowiecie się z czasem, jak już go kupię, jak pojedziemy tam po niego, bo dosyć fajna okazja się trafiła na sprzęt, który jest mi teraz mega potrzebny, bo już mam taki jeden, ale nie wyrabiam. Może, może ktoś z was wie, co to jest, o co chodzi, o co mi dokładnie chodzi. Tak ze znacznikami to w sumie jeździłem wcześniej, a tutaj, tutaj widzę tak bez problemu gdzie jechać, więc nie opuszczam ich nawet. Mm. Więc może ktoś wie, co chce kupić. Jak ktoś wie, co chce kupić, no to, no to fajnie by było, to może pisać. Mm, zobaczymy, czy zgadniecie. Yy, no jest to na pewno potrzebne, bo dużo mi usprawni roboty. Nie, nie jest to ciągnik, <laughs> żeby nie było. Ogólnie też dalej mam do sprzedania siewnik mm, Poznaniaka, bo wiadomo, na jesień jak będę coś siał, jakąś oziminę, to już raczej coś kupimy używanego najwyżej zagranicznego, albo nawet takiego Poznaniaka. Znaczy Poznań, no takiego Agromasza. Więc Poznaniak idzie na sprzedaż, mój stary. Yy, opryskiwacz tam też będzie pewnie na sprzedaż. Jak już po opryskach będzie i tak samo już nawóz porozsiewany na jeszcze na łąki trochę, no to to będzie na sprzedaż te trzy sprzęty u mnie, także jakby ktoś chciał kupić, to zachęcam przyjazd, do przyjazdu i kupić. Też ostatnio dostałem jeszcze propozycję, mm, żeby... Albo dobra, nie będę wam mówił w sumie. To wam trochę potrzymam w niepewności, trochę was, trochę was potrzymam dłużej, potem wam z czasem powiem, o co chodzi. Też nie, nie mogę wszystkiego zdradzać od razu. Ale też dosyć fajny, fajna propozycja, do, dosyć fajny kont-, kontrakt na robotę, można powiedzieć. Ale tak jak mówię, to powiem z czasem. No i tak oto wszystko wygląda. Tam sąsiady FaRmSoN tam posiał też chyba ostatnio widzieliście tam, to no taki, chociaż w sumie no nie widzieliście. Jeszcze nie widzieliście, może wam dziś pokażę. Jak później będziemy jeszcze siać. Yy, FaRmSoN ma takiego pracownika, chłopa, chłopa zatrudnił, Filipa, także u niego to szybciej wszystko przebiega.
Ale to myślę, że jeszcze się zobaczymy z nim dziś albo kiedyś to wam dogram i wrzucę gdzieś, bo no, też teraz tak stwierdziłem, że trochę wam takich ujęć ponagrywam właśnie do muzyki, coś ten, jakiś tam taką w środek odcinka coś takiego wrzucę z całych prac, żeby was też nie zanudziły te vlogi, bo non stop gadać i gadać przez dwadzieścia trzydzieści minut, no to wiadomo, że to w końcu się znudzi, a tak jak trochę będzie taka muzyka, trochę takich ujęć, to moim zdaniem będzie się wam przyjemnie oglądało. Więc nie wiem, no chyba zauważyliście już na odcinkach, że właśnie tak zacząłem, zacząłem takie coś robić teraz od wiosny, więc też możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba taka, taka opcja, bo moim zdaniem spoczko, spoczko sprawa. Mm, samemu mi to lepiej nawet wygląda, tam wiadomo, jakichś cudów nie umiem nagrywać, bo co tu GoPro gdzieś tam położę, coś na jakimś statywie, to tak trochę przejdę z nią, bo to nawet to wygląda. Tam kuzyn właśnie ten młodszy ma drona, no to on jak się uda, to przyjedzie. Niedaleko mieszka, to mi tam polata dronem, też ponagrywa. No i, i tak to wygląda, nie? No. Także my tu siejemy dalej. Też może minus taki, że nie ma podsiewacza. Fajnie by był jakiś podsiewacz, siewnik z podsiewaczem właśnie, żeby nie trzeba było już latać. Mm, może takie coś byśmy kupili na właśnie na przyszłą wiosnę, już na przyszłe siewy, czy tam na jesień. No bo no nie oszukujmy się, lepiej by było mieć coś, coś właśnie takiego. No, no to co, ja nie przedłużam. Mm, robię cięcie, dosieję tutaj i potem znowu się zobaczymy. Także widzimy się później.
No jak tam chłopaki, porobione, nie? Sprzęt
No.
Porobione, trzeba iść dalej robić, no bo roboty w opór.
porobiony. No, no, no nie, nie ma co długo siedzenia, patrzenia, bo trzeba robić, no. Wiosna, wio-, wiosna w pełni, to trzeba działać, nie?
No, otóż to. No.
Dobra, Filip, ja już, już pojechałem, to ja też lecę.
No ja
No, je,
Trzymaj się, Łukasz.
tak samo lecę, no
dobra, dobra, le,
Trzymaj się.
siemano, siemano.
lećcie, lećcie chłopaki. Ja też wsiadam i kończę tu robotę, bo normalnie terminy gonią. O, maszyny jadą. Na razie, na razie, o, jeszcze internet zatrąbimy. O, no i pięknie, i chłopaki pojechały. No to co, my kontynuujemy siewy i widzimy się dalej potem. No, siewy pokończone, zboże zasiane. I co? I teraz gasimy Johnny'ego. Ładnie tu stoi, dobra maszyna. Yy, I ten, no siewy pokończone. Yy, siewnik umyłem, odstawiłem go yy, tam z tyłu do wiaty na razie. Mają niedługo po niego przyjechać, wziąć go z powrotem, bo to tylko na testy. Także u mnie na chwilę był. Yy, no ale w sumie na chwilę obecną, jakie mam zdanie no, wobec niego, no siewnik ciekawy, jak na swoją kasę, no to w porządku. Wiadomo, mogło być trochę lepsze wykonanie niektórych części, no ale cóż można oczekiwać za takie pieniądze. Też nie jest y, powiedziane, że będę go kupował. Na pewno kupię jakiś, ciąg-, jakie, jakiś siewnik na jesień, na, jesien-, na jesienne siewy i na wiosnę. Jaki jeszcze, to nie wiem, zobaczymy. Y, czy to będzie agromasz, też nie jestem tego pewny. Na chwilę obecną jest taki, jaki jest. Y, na razie sobie poznaniaka nie sprzedają, także najwyżej będziemy poznaniakiem siać. Ale no i tak wiadomo, pasowałoby, bo lepszy byłby nowy siewnik, ponieważ no ten z Johnem super chodził. Myślę, że takie coś podobne kupić i właśnie będzie elegancko. Mm, też trzymetrowego, też żeby był jakiś agregat uprawowy i żeby był siewnik. Także co to będzie, to jeszcze zobaczymy daleko. Na razie cieszę się, że udało się zrobić tą robotę. No jeśli wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i do następnego vloga. Tam już może się będzie coś działo, jakieś zmiany będą na gospodarstwie pozmieniane. No także trzymajcie się, cześć.